Jedną z, ze strategii radzenia sobie ze stresem egzaminacyjnym, w tym stresem maturalnym, jest efektywne zarządzanie czasem uczenia się tak zwane. I takie efektywne zarządzanie czasem uczenia się związane jest przede wszystkim z określeniem celów, które są do realizacji. Te cele, czyli ile jakiej partii materiału mam się nauczyć, w jakim czasie, powinny być obwarowane kilka warunkami. Taki cel ma być mierzalny, jasno określony, konkretny, sprecyzowany, możliwy dla mnie do osiągnięcia, czyli nie przekra- nie przekraczający moich y, tak zwanych możliwości i musi być wyznaczony jego deadline, czyli muszę wiedzieć, kiedy chcę to, chcę to zrobić. Nie mówię, będę się uczyć, tylko mówię, kiedy będę się uczyć, jak będę się uczyć, z czego będę korzystać i w jaki sposób. To jest tak zwane zimplementowanie intencji, które w dużej mierze zbliża nas do tego, żeby zadanie, które podejmujemy, w tym wypadku nauka, było podejmowane w sposób efektywny. I to jest sprawa pierwsza. Sprawa druga dotyczy organizowania sobie dnia w kontekście uczenia się. Mianowicie powinna obowiązywać tak zwana reguła sześćdziesiąt na czterdzieści. Zwykle jest tak, że planujemy sobie sto procent dnia. Zakładamy, że jeżeli wstaję o ósmej, ja idę spać o dwudziestej trzeciej, to tyle właśnie nam, mam czasu na realizowanie różnych celów. W praktyce tak nie jest. W praktyce, żeby nie mieć poczucia porażki, a poczucie efektywności działania po całym dniu, dobrze jest zaplanować około sześćdziesiąt procent dnia i tak też powinni, danego tak zwanego, i tak też powinni działać maturzyści. Czyli około sześćdziesiąt procent czasu, który mam przewidziany na czynności zadaniowe, w tym momencie uczenie się, przeznaczam faktycznie na to uczenie się, ponieważ te czterdzieści procent, czyli ta cała reszta, to jest mniej więcej czas, który mm, związany jest ze sprawami nieoczekiwanymi, z rzeczami, które muszę podjąć, a nie przewidywałem, spontanicznymi działaniami. W związku z tym po takim dniu mam poczucie, że nie do końca to, co zaplanowałam, udało mi się zrealizować. I to jest sprawa następna. Może być tak, że część zadań mogę delegować. Najczęściej mamy poczucie, że najlepiej jesteśmy w stanie zrobić wszystko sami, ale rzeczywiście nie zawsze to tak jest. Istnieje coś takiego jak pojęcie skuteczności kolektywnej w uczeniu się. Jeżeli uczymy się w grupie, to idzie nam to łatwiej. Jeżeli uczymy się w grupie, to jest większa efektywność tego uczenia się. Tylko obowiązują wtedy tak zwane reguły delegowania, czyli muszę wiedzieć, kto ma zrobić ewentualnie partię materiału, jeżeli sobie ją dzielimy, jak ma to zrobić, dlaczego właśnie ta osoba ma to zrobić. I tutaj tak zwane argumenty, bo ma taką wiedzę, bo jest kompetentna, bo mogę jej zaufać, bo dobrze to przygotuje, jak również to, na kiedy ma to zrobić i do kiedy ma to zrobić. To są te wszystkie elementy, które określają realizację celu i powodują, że cel ten zostanie zrealizowany. To daje takiemu maturzyście jednak jakiś element odciążenia, yy, może sobie odpocząć, jeżeli jest taka potrzeba, ma też poczucie współpracy, działania w tej grupie wsparcia, osadzenia w sieci, więc jest to dosyć ważne. Sprawa następna, na którą należy zwracać uwagę, to trzeba pamiętać o tym, że każde zadanie, które wykonujemy, wydłuża się wprost proporcjonalnie do ilości czasu, jakie mamy na to, jakie mamy na to zadanie przeznaczone. To samo dotyczy nauki. W związku z tym, jeżeli sobie precyzyjnie nie określimy, w jakim momencie musi być zrealizowane i dokończone, to będzie czekało do takiego momentu, aż okaże się, że na jutro ta partia musi być opanowana. Więc to też jest taka użyteczna strategia z której korzystać należy. Trzeba uważać na tak zwanych złodziei czasu, tak? Czyli, czyli wszystko to, co powoduje, że nie działamy efektywnie, czyli nieumiejętność mówienia nie, pośpiech, dezorganizacja osobista, robienie wielu rzeczy naraz. Choć tu w wypadku młodzieży sprawa jest dyskusyjna, bo młodzież czasami potrafi działać efektywnie, robiąc wiele rzeczy naraz, czyli na przykład ucząc się i słuchając muzyki. I tutaj jest taka wskazówka może dla rodziców, że nie zawsze trzeba im w tym przeszkadzać. I nie zawsze trzeba mówić, że wtedy uczenie jest nieefektywne. Ważne są efekty. Jeżeli są pozytywne, to wtedy rzeczywiście takie wiele rzeczy naraz jest mniej przeszkadzające. Potrzebny jest element kontrolowania i to kontrolowanie powinno dotyczyć zarówno przebiegu pracy, czyli w tym momencie czynności uczenia się, jak i wyników, czyli czy udało mi się opanować, jak i również tak zwana samokontrola, czy w tym procesie ta wiedza, którą przyswajam, jest wiedzą przyswojoną efektywnie i czy ja w trakcie egzaminu będę w stanie tą wiedzę wydatkować. Te zadania, które mamy do wykonania w sensie nauczenia się, czyli przyswojenia wiedzy czy partii materiału, mają różny stopień ważności. Niestety ludzie działają tak, że trudno jest im ocenić, które zadania są mniej, a które bardziej priorytetowe. Dotyczy to także kwestii uczenia się. Zadania priorytetowe w uczeniu się to takie, które bardziej nas zbliżają do realizacji, realizacji celu, które jeżeli ich nie wykonam, dadzą złe efekty. I to są dwie rzeczy, na które w największym, w największym stopniu trzeba zwrócić tutaj uwagę. To są zadania, na które powinniśmy przeznaczać około siedemdziesiąt procent naszego czasu, a w praktyce przeznaczamy około piętnaście procent. Też, to jest też wskazówka dla osób uczących się, żeby umieć sobie wypriorytetować, co na ten moment jest dla mnie najbardziej istotne, w zakresie czego mam największe braki i co muszę podjąć, żeby jednak ten egzamin maturalny nie był tak straszny, jak go malują.